Cześć, witam Was. Jesteśmy mniej więcej na trzecim kilometrze trasy śladami olimpijczyków z Obidowej na Turbacz. Warunki są bajkowe. Śniegu wszędzie bardzo dużo. Ratrak szedł dzisiaj o godzinie 6 rano, więc trasa była pięknie przygotowana. W tej chwili jest już trochę zjeżdżona. Według ocen z parkingu około 100 samochodów już stoi, więc minimum 200-300 osób biega na trasie. Chwilę o warunkach. Takie troszkę dzisiaj nietypowe. Zastanawiałem się, czy wziąć łuskę, czy fokę, czyli twinskina. Wybrałem twinskina. Odczucia mieszane. Jeden tor, który jest bardziej wyślizgany, ten do góry, trzyma super. Ten tor mało przetarty, trzymanie już jest słabsze. Także dzisiaj można by było wziąć jedną nartę z foką, jedną z łuską i wszystko by super działało. Dla Krakusów to, co wszystko widzicie, to jest zima oddalona od Was o niecałe 70 km. Wsiadajcie w samochody, ruszajcie na trasę Obidowej. Trzymajcie się.